Cześć kochani! Jakieś e, kilka dni temu informowałam Was, w zasadzie miałam do Was prośbę, żebyście mi napisali, jakie są Wasze życzenia, jeśli moglibyście spełnić e, wymarzony prezent swojej drugiej e, połówce na walentynki. E, szukałam w Waszych odpowiedziach inspiracji, bo bardzo chciałam zorganizować taki konkurs. I już wiem, co e, jedna z Was wręczy swojej drugiej połówce na walentynki. Właśnie zaraz będę kupować ten prezent. Zobaczcie, jak to robię. Zgodnie z sugestią moich obserwatorów yy, wybrałam zegarek. Zegarek marki Nixon. Ja go tutaj yy, już znalazłam w sklepie. Klikam na koszyk, dodaję do koszyka. Informowałam Was, że nagroda będzie zakupiona poprzez płatności PayU. Myślę, że to jest bardzo fajna opcja, jeśli akurat nie macie wystarczającej gotówki, a chcecie kupić wymarzony prezent. Nic nie tracicie, macie super prezent. Ja Wam powiem, że ja tak kupiłam właśnie mój pierwszy bilet na egzotyczną podróż na Filipiny. Klikam dalej. Przechodzę do płatności, wybieram płatność elektroniczną PayU. Chcę założyć konto i wypełniam tutaj swoje dane. Dane uzupełnione, potwierdzamy zakup. Zamówienie zostało złożone, wyskoczyła mi kwota i teraz dokonuję płatności. Sposób zapłaty, klikam PayU na raty. Muszę przygotować tylko dowód osobisty i wypełnić szybciutko dane. A jeśli Wy zdecydujecie się na ratę PayU, to przez kalkulator tutaj rat, który właśnie widzicie, mm, możecie wyliczyć dokładnie sobie, ile będzie kosztowała taka rata. Ja swoje, swój zakup rozkładam na dwanaście miesięcy i od razu mi kalkuluję, ile będzie wynosiła rata. Moja rata miesięcznie będzie wynosiła osiemdziesiąt dziewięć złotych i pięćdziesiąt dwa grosze. Przystępuję do dalszych formalności. Po wypełnieniu takiego formularza czekam już tylko na weryfikację. Zwykle to trwa około piętnastu minut. I co? Prezent kupiony dla Was, dla jednej, dla drugiej połówki jednej z Was. Mam nadzieję, że przyjdzie do mnie tak szybko, jak wypełniłam e, formularz. A teraz powiem Wam, co trzeba zrobić, żeby wygrać ten e, wymarzony prezent dla swojej drugiej połówki. W komentarzu pod tym postem na Facebooku lub dowolnie na swoim profilu na Instagramie wrzuć zdjęcie ze swoją drugą połówką lub jeśli nie chcecie, możecie napisać sam tekst.
Eee, pisząc, za co kochacie swoją drugą połówkę. Nie ukrywam, że będę wybierać takie najbardziej kreatywne, śmieszne wypowiedzi. Możecie na przykład powiedzieć, że kochacie ją dlatego, że śmiesznie kicha, albo bo lubicie, jak was głaszcze po twarzy. Eee, na odpowiedzi czekam do niedzieli. Tutaj macie hasztagi, które proszę użyjcie, jeśli będziecie wstawiać na przykład na Instagram. What anna wears, wymarzony prezent z PayU i PayU. Trzymam kciuki i powodzenia!